Gość Radia Płońsk.
Tak jak są dwa koła w rowerze, ich jest dzisiaj też dwóch. W studiu Radia Płońsk Dariusz Biesalski i Bartosz Felczak z grupy rowerowej Dwa Kółka i Spółka. Dzień dobry.
Witamy serdecznie.
Jak zaczęła się historia grupy rowerowej, w której prężnie działacie? Bartek.
Generalnie historia grupy rowerowej zaczęła się kilka ładnych lat temu. Obydwoje z Darkiem jeździmy na rowerach. A jako że pracujemy w szkole, zresztą w tej samej szkole, postanowiliśmy zaszczepić naszą pasję wśród dzieciaków i od jakby pierwszego wyjazdu rowerowego przez później kilkanaście następnych ten, ten pomysł zaczął kiełkować wśród młodzieży. Sami zaczęli nas jakoś tak męczyć w cudzysłowie o to, żeby, żebyśmy gdzieś tam sobie pojeździli na tych rowerkach i chcieliśmy też jakoś się po prostu nazywać, żeby, żeby czasami może łatwiej pozyskać jakiegoś sponsora na przykład, czy, czy żeby, żebyśmy stawali się jakoś taką marką rozpoznawalną, chociażby też w celu takiego założenia, założenia jakiegoś profilu na Facebooku. I stąd powstała ta inicjatywa grupy Dwa Kółka i Spółka, czyli nas jako opiekunów i uczniów szkoły w Kroczewie.
Za wami akcja, dzięki której pozyskaliście rowery i wózek inwalidzki. Przeznaczone te rowery są dla osób niepełnosprawnych, ale to nie koniec waszych działań. Co robicie, co zamierzacie robić dalej?
No, postanowiliśmy kontynuować tą akcję zbiórki odzieży, żeby pozyskać e, kolejne rowery. Postawiliśmy sobie poprzeczkę dosyć wysoko, bo chcemy e, tym razem ze zbiórki uzyskać aż cztery rowery dla e, osób niepełnosprawnych.
Do kiedy zbieracie ubrania? Gdzie zbieracie te ubrania? Kto może się włączyć w akcję? Bo rozumiem, że nie tylko członkowie grupy Dwa Kółka i Spółka.
A, znaczy generalnie zbiórka odzieży trwa na terenie gminy e, Załuski, aczkolwiek e, mamy dużo sygnałów, na przykład od znajomych tutaj z Płońska, którzy pytają często, gdzie mają wrzucać te ciuchy. Kontaktuję się po prostu z nimi, umawiam się na dany termin, zbieram e, tą odzież od nich i wrzucam do naszych pojemników, które są usytuowane w szkole. Oprócz naszej szkoły są pojemniki rozstawione także w szkole w Stróżewie, w Kamienicy i w Szczytnie.
I chodzi o ubrania oczywiście, tak?
Tak, zużytą, starą, niepotrzebną odzież.
Ile musicie zebrać, żeby jeden chociażby rower yy, uzyskać?
I jeden rower to jest tona odzieży.
Yy, jeżeli rzucę wam hasło osiemdziesiąt osiem miast Mazowsza, to co wy możecie o tym powiedzieć?
Jest to nasz taki projekt rowerowy, który aktualnie realizujemy. Co roku, co roku robimy sobie taką dłuższą wyprawę rowerową. W dwa tysiące piętnastym roku przejechaliśmy wzdłuż, wzdłuż Bałtyku. Rok później, w dwa tysiące szesnastym, przejechaliśmy wschodnią granicę Polski. Potem były Mazury. W zeszłym roku zrobiliśmy taki tour wzdłuż Wisły i w tym roku Bartek wymyślił taki plan.
żeby przejechać wszystkie miasta województwa mazowieckiego, czyli osiemdziesiąt, osiemdziesiąt osiem miast województwa mazowieckiego.
To jest jakaś zorganizowana akcja, czy tak sobie sami wymyśliliście to?
Generalnie sprowadzało się to do tego, że Darek wymyślił, że chce przejechać dookoła polskie góry, a mianowicie Tatry. Mi ten pomysł się tak delikatnie mówiąc, nie mogę powiedzieć nie spodobał, ale troszeczkę mnie przeraził. Wymyśliłem sobie, że jednak coś łatwiejszego chciałbym zrobić po płaskim <laughs> bardziej.
Po płaskim będziesz jeździł jeden.
Także, także musiałem też postawić poprzeczkę gdzieś wysoko, żeby złapał haczyk i jak się dowiedział, że jest to wyprawa, która ma liczyć ponad dwa tysiące kilometrów, ma być podzielona na pięć etapów i, i, i tak jak powiedział wcześniej, ma, ma, ma to być osiemdziesiąt osiem miast, a, a nas zaskoczyła trochę sytuacja, bo się okazuje, że będzie ich osiemdziesiąt dziewięć, bo chodzi o Czerwińsk właśnie.
Chodzi o Czerwińsk.
To, to, to złapał ten haczyk i, i stąd była cała ta idea wyprawy rowerowej osiemdziesiąt osiem miast województwa mazowieckiego.
Ale te osiemdziesiąt osiem miast pokonujecie tylko we dwójkę. Czy cała grupa rowerowa z, ze szkoły jeździ z wami?
Ten projekt zakłada to, że jeździmy tylko we dwójkę, aczkolwiek jeden z etapów przejechał z nami nasz, nasz kolega, ale nie z grupy rowerowej, tylko po prostu znajomy.
I ile jest już za wami miast? Ile przed wami?
Przejechaliśmy, prze-, no, zaczęliśmy już y, trzy etapy o roboczych takich nazwach: etap radomski, wschodni i północno-zachodni. Łącznie przejechaliśmy do tej pory tysiąc sześćset dziewiętnaście kilometrów i zaliczyliśmy pięćdziesiąt pięć miast.
Liczyliście, ile wam to zajęło?
jedenaście dni do tej pory.
Ładny wynik. Trzeba przyznać, że ładny wynik. Wprawdzie teraz trwa taki mało rowerowy okres, ale już możecie zdradzić wasze plany na przyszłość. Gdzie się wybieracie? Czy w ogóle jeszcze coś będziecie organizowali jako grupa rowerowa?
Jako grupa rowerowa na pewno w szkole zorganizujemy jeden, może dwa rajdy, a prywatnie na pewno dokończymy ten projekt osiemdziesięciu ośmiu miast, w sumie już osiemdziesięciu dziewięciu, czyli jedną wyprawę będziemy po-, musieli poświęcić stricte na wyprawę do Czerwińska. No, jeśli czas, siły i ochoty pozwolą, coś jeszcze może takiego krótkiego sobie wymyślimy.
Wszystko w przyszłym roku, rozumiem.
A no, aczkolwiek Bartek ma taki pomysł, plan i marzenie, żeby jeden z etapów przejechać zimą, bo jeszcze, jeszcze nie spróbowaliśmy, e, a, e, jazdy w warunkach zimowych, dlatego tak wymyślił i, i, i drąży ten temat i cały czas mnie tutaj nęci i kusi, żeby, żebyśmy zro-, to zrobili zimą.
Jeszcze tylko jedno, jakie trasy rowerowe możecie polecić tutaj w najbliższej okolicy tym, którzy chcieliby może nawet i w zimę przejechać kilkanaście, kilkadziesiąt, czy może nawet i kilkaset kilometrów.
Znaczy w powiecie mamy z-, oznaczone w ogóle trzy takie trasy, trzy trasy rowerowe. Jest to szlak Żółty, niebieski i czerwony. Żółty jest to zachód-wschód, niebieski północ-południe i czerwony jest to tak zwana obwodnica płońska, który jest najbardziej liczny kilometrowo, bo wynosi sto kilometrów i ten szlak przejechaliśmy już chyba ze trzy razy, tą obwodnicę Płońska.
Tak mniej więcej gdzie on prowadzi, ta obwodnica płońska.
Zaczyna się, zaczyna się w Baboszewie pod kościołem Świętego Urbana. Przejeżdżamy siódemkę, jedziemy, jedziemy szlakiem do Malużyna. W Malużynie odbijamy w prawo na Sochocin. W Sochocinie jedziemy na Ojrzeń, Nowe Miasto, potem jest Joniec, jedziemy na Kucice i do Baboszewa zamykamy tą pętlę.
Ale wszystko to są takie trasy mniej uczęszczane samochodowo, bezpieczne.
W miarę, w miarę, w miarę są bezpieczne, bez, bez dużego ruchu samochodowego.
No to życzymy szerokości na drodze, powodzenia w prowadzeniu zbiórki i w planowaniu kolejnych wypraw. Dzisiaj w studiu Radia Płońsk Dariusz Biesalski i Bartosz Felczak z grupy rowerowej Dwa Kółka i Spółka.
I jeszcze chcieliśmy pozdrowić e, grupę rowerową Dwa Kółka i Spółka przy okazji, dzieciaki ze szkoły podstawowej w Kroczewie, również e, zawodników e, olimpiad specjalnych, e, grupę Olimpijczyk Płońsk, jak również wszystkich słuchaczy, sympatyków jazdy rowerem turystycznej, wyczynowej, jakiejkolwiek.
I ja się również do tych pozdrowień przyłączam. Serdecznie dziękuję.
To była rozmowa z gościem Radia Płońsk.